Mój drogi przyjacielu, liczne badania pokazują, że kobiety częściej wybierają starszych mężczyzn. Niestety, większość z tych starszych mężczyzn zupełnie nie wykorzystuje tej przewagi w świecie relacji. W rzeczywistości mężczyźni, z którymi pracuję, ci po czterdziestce, pięćdziesiątce, a nawet sześćdziesiątce, często popełniają poważne błędy w kontaktach z młodszymi kobietami, które chcieliby przyciągnąć. W rezultacie tracą swoją szansę i zostają samotni. Dlatego dziś opowiem o czterech najczęstszych błędach, które starsi mężczyźni popełniają w relacjach z młodszymi kobietami. Jeśli przestaniesz je popełniać, gwarantuję, że będziesz miał znacznie większe powodzenie u pięknych, młodszych kobiet. Zaczynajmy. Pierwszy błąd. Idealizowanie kobiety. Bądźmy szczerzy. Stoisz naprzeciwko młodej, atrakcyjnej kobiety i nagle paraliżuje cię strach. Myślisz, ona jest taka piękna, taka młoda. Lepiej nie zepsuć tego. W efekcie zaczynasz ją traktować wyjątkowo. Starasz się być przesadnie uprzejmy, delikatny, miły. Chcesz być perfekcyjnym dżentelmenem. Unikasz flirtu, ryzykownych tematów. Nie chcesz wyjść na nudziarza ani staruszka, ale tym zachowaniem stajesz się właśnie nudny. Kobiety nie będą cię postrzegać jako atrakcyjnego, jeśli będziesz się zachowywał jak grzeczny chłopczyk. Dlaczego tak się dzieje? Bo w głębi duszy stawiasz ją na piedestale. Uważasz, że jest lepsza od ciebie. Aby to zmienić, musisz zacząć częściej rozmawiać z młodszymi kobietami. Dzięki temu zaczniesz traktować te interakcje jak coś naturalnego i przestaniesz je idealizować. Drugi błąd. Nieumiejętne reagowanie na pytanie o wiek. Gdy młodsza kobieta zapyta cię o wiek, wielu mężczyzn wpada w panikę i zaczyna wykazywać oznaki niepewności. To ogromny błąd. Zamiast tego pokaż, że jesteś pewnym siebie facetem z poczuciem humoru. Odpowiedz lekko, na przykład mam jakieś siedemset miesięcy, albo jestem chyba za stary dla ciebie, ale warto spróbować. Taka odpowiedź pokazuje dystans i poczucie humoru, a nie zmartwienie różnicą wieku. Trzeci błąd. Prowadzenie relacji przez pryzmat pieniędzy. Wielu starszych mężczyzn sądzi, że pieniądze są kluczem do atrakcyjności. Próbują zaimponować drogimi prezentami, opowieściami o swoim sukcesie finansowym.
ostentacyjnym stylem życia. Ale taka strategia przyciąga tylko kobiety zainteresowane korzyściami materialnymi. Nie ma nic złego w mówieniu o swoim sukcesie, o ile robisz to naturalnie. Ale jeśli to twoja główna karta przetargowa, to ryzykujesz, że przyciągniesz niewłaściwe kobiety i zrujnujesz swoje życie uczuciowe. Czwarty błąd. Pozycjonowanie się jako mentor lub przyjaciel. Jeśli przedstawiasz się jako przewodnik życiowy, mentor czy dobry kolega, a ukrywasz swoje prawdziwe intencje, to praktycznie niemożliwe, by kobieta spojrzała na ciebie w sposób romantyczny lub seksualny. Flirtuj od samego początku. Twórz iskrę, emocje, napięcie. Zamiast być tylko tym starszym kumplem od rad. Jasno pokazuj swoje intencje, by nie skończyć w słynnej friendzone. A skoro mówimy o atrakcyjności starszych mężczyzn, nie zapominaj, że ogromnym atutem jest również twoje doświadczenie seksualne. Musisz pokazać, że niezależnie od wieku potrafisz zadowolić kobietę lepiej niż młodzieniaszek w wieku dwudziestu czy dwudziestu pięciu lat. Masz czterdzieści, pięćdziesiąt, może nawet sześćdziesiąt lat. Nie znaczy to, że jesteś słabszy w łóżku. Wręcz przeciwnie. Możesz sprawić, że kobieta przeżyje cztery, pięć, a nawet więcej orgazmów jednej nocy. Wszystko, czego potrzebujesz, to odpowiednia technika i wiedza o tym, jak stymulować jej ciało. Dlatego zostawiam Ci link w opisie filmu do zaawansowanej lekcji praktycznej, w której zdradzam Ci sekret specjalnego połączenia bodźców, które i sprawiają, że każda kobieta przeżywa wielokrotne orgazmy w jednej nocy. Jeśli chcesz stać się tym niezapomnianym facetem w łóżku, kliknij w link poniżej albo w pierwszy komentarz przypięty pod tym filmem, zanim ta lekcja zniknie z sieci.